Hejka kochani, witam was w nowym filmiku. Dzisiaj przychodzę do was z ciekawostkami na temat nowego dodatku Życie Eko. O niektórych możecie już wiedzieć, a o niektórych nie. Źródła macie podane w opisie. I zaczynajmy. Na Twitterze dostaliśmy potwierdzenie od twórców, iż nie pojawi się wątek fabularny znany z pakietu rozgrywki Strangerville oraz pojawi się opcja w grze, która zatrzymuje występowanie efektów ekologicznych, a te będą występować wszędzie oprócz Strangerville i wakacyjnych światów. Pojawią się nowe cechy i aspiracje, jak również nowe przepisy, obiekty do kolekcji oraz rośliny. Będzie dostępna kariera wolnego strzelca, wytwórcy. Poprzez nurkowanie w śmietniku zdobędziemy barwniki, elementy, fragmenty i składniki. Wytwórca może realizować zamówienia na soki, odnowione meble i to nie wszystko. Istnieje opcja przerabiania czyichś śmieci w piękne przedmioty. Na Twitterze SimGuru Graham wstawił gifa, na którym widzimy Sima zwiastuna dodatku, który odcina kawałek mięsa ze ściany. Sama nie wiem, jak to określić. W komentarzach pojawiła się idea, że to może być mięso z krowokwiatu. Muszę przyznać, że mnie to zaskoczyło i zaciekawiło jednocześnie. Na tym medium społecznościowym również jest gif, na którym możemy zobaczyć czystszą wierzbową zatoczkę oraz zorzę polarną w tym świecie, więc jest możliwość, że zobaczymy ją we wszystkich otoczeniach. Nie dojdzie żadna postać nadnaturalna. Co tydzień będą odbywać się głosowania dotyczące lokalnego planu działania, a jeśli coś pójdzie nie tak, można zostać z papierową torbą na głowie. Wzięliśmy coś takiego z zwiastunia. Pojawi się domek dla owadów, ale opcja nadania im imion będzie niedostępna. Drabiny pojawią się w darmowej aktualizacji, ale w życiu eko dostaniemy specjalną ich wersję i będzie można je stawiać na zewnątrz, jak i wewnątrz domku. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, a jeśli filmik Wam się spodobał, to zapraszam do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka, lajkowania i do komentowania. I do następnego. Pa, pa!
Is your love enough? Come on, baby, believe it. Is your love enough?